Patrz, Scooby, zielony salonik. Może trzymają tam pyszne sałatki i warzywka. A kuku! To duch!
Co tam robicie?
A co nie widać? Capnął nas wąż ożywiony przez ducha.
Ale z tego węża cieknie woda. Bardzo ciekawe.
A, ten duch unosił się w tamtym miejscu, nad tymi kostiumami. A teraz trzyma Scoobiego.
Ależ nie, to podłoga. Przyczepiła się do niej jego obroża.
Ta podłoga jest namagnesowana.
Z kolei naszych żarłoków związał wąż hydrauliczny. Porusza się, kiedy płynie w nim woda. Tę rewię zbudowano dla Rufusa Ochrypusa, prawda? A to pewnie są jego magiczne rekwizyty.
Kiecka z jedwabiu. O, mamciu.
To maska, którą nosił duch.
Duch czy nie duch, ale ktoś na pewno ją wyrzucił, żeby wymknąć się chyłkiem z kasyna.
Albo żeby wmieszać się w tłum gości.
A może był to cwany Flapjack, który chciał wygryźć moją drogą przyjaciółkę Lindsey, która czasem pożycza mi ciuchy.
Weź ją sobie, mam ich kilka.
Cudownie!
Hej, a co z panem Stone'em?
Niby po co miałby psuć koncert we własnym kasynie?
On wcale nie jest właścicielem kasyna, tylko nim zarządza. Był kompletnie spłukany i musiał je sprzedać korporacji.
To może z zemsty chce doprowadzić kasyno do ruiny.
Musimy to natychmiast sprawdzić. Rozdzielamy się. Kudłaty, Scooby i ja zajmiemy się Stone'em.
Ekstra. A Lindsey, Velma i ja zajmiemy się zakupami.